Nie mam na to ochoty. Ale spróbuję. Jak na razie jest znośnie, nawet mi smakuje. Chyba mam zwykłe udko z kurczaka. Jak to zwykłe? To nie fair, znowu nie miałam szczęścia. Jakie pyszne! O nie! Chyba wyciągnąłem pochopne wnioski. Aaaa! Jednak udko było ostre. Lili, co tak patrzysz? Trzeba mu pomóc. Może żelazko? Nie. Skarpeta? Też nie. Myśl, Monika, myśl. Hagi-wagi? No dalej, pospieszcie się! Ale fajne bańki znalazłam. Oj, Quentin, przepraszam, spanikowałam. Już mam. Monika, przestań, nie trzeba! Nie! Wystarczy, już jestem cały mokry. No przestań! Dzięki. Nie zauważyłeś, że się trochę spóźniłaś?